Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witajcie na recenzji kolejnych sosów ostrych dziejów, tym razem Swaróg. Ja jestem Mike Van T.
A ja jestem Sunny Pete, witajcie serdecznie. Słuchajcie, myśleliśmy, że tym tutaj odcinkiem będziemy już zamykać temat ostrych dziejów. Możemy zdradzić w tym momencie, że nie, że jednak tak się nie stanie.
Nie.
Ostre dzieje po prostu się, się dzieją. Dużo się dzieje w temacie ostrych dziejów.
Tak.
Również pozdrawiamy przy tej okazji od razu Marka Miluskiego, który no, zaopatrzył nas we wszystkie ostre dzieje, które do tej pory zrobiliśmy. Jak się okazuje, zaopatrzył nas już również w te, które zrobimy. Więc będzie się działo z ostrymi dziejami dzięki Markowi właśnie. Ale to będzie w przyszłości. Teraz się skupiamy na teraźniejszych dziejach, że tak powiem. Czyli na tych ostrych dziejach, które dokładnie tu mamy, jak Mike powiedział, Swaróg. Oczywiście w dwóch wersjach, co nie powinno już tym, którzy oglądali poprzednie ostre dzieje, nie powinno to nikogo dziwić, że są dwie wersje. Ja od razu wam w tym momencie je pokazuję do, yy, na zbliżeniu do kamery. Swaróg, proszę bardzo, w wersji opartej na habanero. Jak widzicie, trzy papryczki na pięć. Skład prezentuje się w taki sposób. No i tutaj już wersja yy, oparta na super hotach. No i widać pięć papryczek na pięć. A skład prezentuje się w ten sposób. Tak się prezentuje, jak widzieliście, co tu dużo mówić. W takim razie nie, nie przedłużamy już te, nie przedłużamy z tym wstępem. Zapraszamy Was do obejrzenia skrótu z live. Okej, no to jesteśmy tutaj z ostrymi dziejami. Ma być zapach ananasowy tego Swaroga, tutaj wersji jeszcze habanero. I zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. Ty, i powiem Ci, że on pachnie identycznie jak ten, co był któryś z ostrych dziejów już testowany. Konkretnie to był yy, piorun oparty na mango.
Mhm. To teraz powiedz, co czujesz? Wy, wy, wyraź to.
I to jest, to jest słodki zapach, yy, mocny.
Dla tych, co nie wiedzą.
Znaczy nie, inaczej, to jest, jest, ta nuta jest wyraźna, ale nie jest jakaś nachalna, jest przyjemny to zapach. Jest to przyjemny zapach, jest to zapach yy, jak najbardziej owocowy. Znaczy nie wiem konkretnie jakiego owocu.
Mhm. No ja wiem, raczej nie jest. Na pewno nie jest, nie czuć jakiejś nuty słodyczy. Raczej bardzo mało to jest. Na pewno ocet jabłkowy na pierwszym planie czuję.
Dobrze, no to no ostre dzieje tutaj, jak widzicie, kontynuują tą tradycję, można powiedzieć trochę ich, że niektóre są trudne do wydostania. I tak jak widzicie na tej łyżeczce, wygląda to tak, jak wygląda. W każdym razie teraz te ostre dzieje Swaróg wlatują do spaghetti. Wersja oczywiście na habanero. Widelce w dłoń i lecimy z tym w takim razie. Mieszamy w tej pięknej porcji spaghetti z piccolo.
Dobra, już to rozmieszałem.
Jest rozmieszane. Majku, ci jeszcze smacznego. Po tym zapachu wnioskuję, że można życzyć smacznego.
No to tak samo. Można, tylko nie będziemy czuć raczej tego nawet.
Myślę, że tak będzie.
Dobra, lecimy.
Dobrze, lecimy w takim razie. Smacznego.
Lekkie szczypnięcie.
Czuć lekkie szczypnięcie, no smak się nie wybija. Na smaku czuję, na smaku, na języku czuję, na podniebieniu czuję tą ostrość, jak się pojawia. Ale nie jest to jakaś mocna ostrość.
Nie spodziewałem się mocnej ostrości Sany.
Smaku jakiegoś od siebie nie czuję, żeby dawał. Ostrość jest przyjemna, taka lekka. Nie na języku ją czuję wyraźnie i na gardle.
No ja pikantność po prostu czuję. Ale tak jak Sany mówi, smaku od siebie tutaj nie daje. Normalnie czuć smak tego spaghetti.
Mm. Ale wrażenia są jak najbardziej przyjemne. Zjedzone, bardziej formalność, za dużo chyba nie mówiliśmy.
Zjedzone, tak. No nie ma o czym, nie?
No też nie za bardzo było o czym. Pozytywne wrażenia, no ale ja nie będę się powtarzał, w trakcie chyba powiedziałem wszystko.
Tak, tak, tutaj. Jak można było się spodziewać, to jest, to jest,
O, skończyłem jeść, trochę mi się chce kaszleć.
to jest to raczej dla początkujących.
Przy gardle trochę się wzmacnia odczucie ostrości, ale nie, nie za bardzo. Okej, runda numer dwa w paszczu, czyli Swaróg, wersja habanero. Zobaczymy, jak to się prezentuje. Lecimy. No to co? No nie ma co tutaj przedłużać. Majku, bierzemy to. Trzy, cztery.
No.
Mm. Mm. Taki kwas głównie.
No kwaśny trochę.
Dosyć kwaśny, mocno kwaśny nawet.
No, taki...
Zostawia taki posmak kwaśny.
Taki kurde, nie wiem, no taki trochę mus... Kwaśnych jabłek, nie? Jakie przetarte kwaśne jabłka.
Tak, tak, coś jabłkowego w tym jest faktycznie.
No.
Kwaśne jabłka.
Takie przetarte kwaśne jabłka, nie? Taki, taki, taki mus wręcz.
Tak, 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 tak. Takiego musu.
No. Ostrość, no jak widzicie, nie? To, to jest niewiele szczypie.
Taka normalna, znaczy ja czuję, że mnie pali na języku i idzie na gardło, ale takie, że siedzę i...
Aha, nie, no to u mnie tam, wiesz, troszkę se szczypie, nie? Tak jak te wcześniejsze sosy ostrych dzieł oparte na habanero. No to się nic nie rozwija, ciepło, może minimalnie się to podkręciło bardziej.
Mhm.
Ale jak chodzi o te sosy habanero, to taki kurde najsłabszy smakowo jest.
Nie, u mnie jest... No chyba tak, bo...
Bo nie ma tej słodyczy w ogóle.
Znaczy ten kwasek dla mnie jest ciekawy, czasami lubię taki kwaskowy klimat, ale kurde, coś jakby, jakby mu coś brakowało, tak, spodziewałem się czegoś lepszego.
Nie, nie jest najgorsze, nie? A spodziewałem się czegoś lepszego. Brakuje mu. Ja myślałem, że będzie jakaś słodycz, a tutaj no tak nie ma tej słodyczy.
I generalnie ostro się nie rozkręca, no.
No nie, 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 nie.
No nie. Jest normalnie na języku, nawet chyba już słabnie. Na gardło jakby chciała wychodzić, ale też nie. Jest spoko.
Mhm.
Swaróg, ostre dzieje, yy, zapach w wersji super hot.
Bardziej słodki. Bardziej, bardziej, tu, tu czuję słodycz, taką konfiturową wręcz jak dżem.
Bardziej słodki.
Takie klimaty jak Noc Kupały bardziej. Intensywna słodycz. Super.
Kurde, nie wiedziałem, że to powiem, ale zgadzam się z tobą. To idzie bardziej w dżem.
No.
Jest to wyraźnie słodki zapach i dżemu. Dobrze, lecimy. Runda numer jeden, drugiej części drugiego sosu, czyli ostrych dziejów yy, Swaroga, ale w wersji tym razem miksu superhotów i ląduje to wiadomo w spaghetti z piccolo. Lecimy. Widelce w dłoń i rozmi- ro- mieszamy, mieszamy, robimy zamęt generalnie, mieszamy. Okej, jest rozmieszany, Majku, no to co? No to ja ci pozostaje mi tylko życzyć smacznego.
Ja tobie też życzę smacznego, no.
Zapachowo, zapachowo zaskakująco okazał się lepszy niż poprzednik.
O.
Zobaczymy, czy zaskoczeń będzie ciąg dalszy. Próbujemy, Majku, życzę smacznego.
Tobie też, dziękuję.
Ten no, na razie się...
Mmm, leci smak goryczki, czuję.
Ja nie czuję.
Delikatny, ale jest.
Szczypie. Zaczyna się wydobywać, ale tak nieśmiało, tak nieśmiało, powiem szczerze.
Smak spaghetti czuję idealnie, nie, nie zaburza smaku spaghetti, ale w tle do tego spaghetti dodaje ten wyraźnie wyczuwalny akcent goryczki.
Mm. Ale kurna, powiem ci, to jest jakaś... Taka lightowa, podobnie jak tamten.
Mhm.
Aż dziwne. Co do smaku?
Inaczej,
Też normalnie wyczuwam spaghetti. Ja akurat goryczki nie wyczuwam tym razem.
powiem tak, no on jest mocniejszy, ale minimalny.
No właśnie.
I inaczej działa.
Jak chodzi o smak, to bardziej mi przypomina się tam wręcz kojarzy z pieprzem niż z goryczką papryk.
Nie, to mi bardziej papryki przychodzą na myśl tutaj.
Dobra, no. Zjedzone, jak widzieliście. No, usta trochę teraz zaspala. Ale kurde, nie jest to tak mocne jak te inne miksy superhotów.
No właśnie. Dobrze, no zjedzone. I tak jak powiedziałem wcześniej, no inaczej działa ostrość chyba. Nie no, w sumie też pali na język, tylko że tam
U mnie raczej cała ogólnie mocno w środku.
na język, na język też i na usta teraz wychodzi, ale moc jest lekko wyższa od poprzednika. Mam wrażenie. Jedyna różnica taka, że no w smaku tutaj czułem wyraźnie, no była ta nuta, no, akcent goryczy w tle się pojawił.
Mhm, mhm.
Bo tam w poprzednim chyba za bardzo jakaś nuta smakowa nie była wyczuwalna. W ogóle, w ogóle jej nie było przecież, no nie?
W ogóle nie, w ogóle nie było.
No jestem zaskoczony, aczkolwiek można było po, po tym, co było na, przy poprzednim miksie Superhotów, to można było się w sumie spodziewać tego scenariusza, aczkolwiek tak czy tak jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że to się powtórzy.
No. No, też również. No, ja...
Tak że od razu.
No tak, no.
Hmm. Czas najwyższy na finał finałów. Jest to runda numer dwa, czyli Swaróg, mix Superhotów. Z łyżeczki bezpośrednio. Wyjaśniamy, jaki on będzie. No spaghetti wypadek wypadł. Ciężko było powiedzieć coś o smaku. Zobaczymy, co to będzie teraz. Lecimy. Ja mówię w takim razie trzy, cztery, jemy. Znaczy jemy. No. Rozlewamy. trzy, cztery.
To jest sam taki posmak jabłkowego przecieru, takiego...
Jest, jest gorycz też, ale to...
Jest gorycz papryka, ale ten na początku był taki...
Ten kwas jest minimalny. Ale o, teraz jakby wychodzi. Po tej goryczy wszedł.
Znaczy nie, nawet... Nawet nie chodzi o kwas, mhm. tylko że czuć taką, jakby to był jakiś taki mus jabłkowy było czuć.
Tak, ale, ale w konsystencji też.
Że było ten sam smak? Tak, tak, bo to smakowo to samo było, tylko że tutaj gorycz papryk czuć. Ale no kurde nie wiem, no ta moc to kurde nie jest jakaś silna, nie?
Na, gar na gardło coś mi daje.
Ale czuć zdecydowanie papryczkową gorycz tutaj, no.
Jest nieznacznie silniejszy.
Trochę jest, no może nie, nie może nie, nie, nie znacznie, no trochę jest, no.
Jest kawka. Nie no, jest wyraźnie, zauważalnie silniejszy, ale...
No. Ale na pewno nie jest e, tak mocne jak dwa pierwsze Ostre Dzieje. Bardziej... Z...
Znaczy miksy superhotów.
Tak, jak miksy superhotów, bo bardziej zbliżony może być do tego poprzedniego.
Jezu.
Trochę parzy język.
Zaczyna mocno parzyć. Wnętrze, tak wewnątrz języka bardziej, bardziej przy gardle.
No.
Mocno zaczyna parzyć, rozwija się. Pali mnie na gardle, ale się stabilizuje.
Mhm.
Chociaż czujesz, tak mi trochę znieczula język już, wiesz, teraz kurde działa, działa.
No.
Czkawka już mija, no nie? To już wszystko powiedzieliśmy w sumie? To mogło być podsumowanie?
Ja, ja już skończyłem, no. Ja już mi się, no mi już się to opada.
To wyłącz. No. U mnie też. Dobra, to Majku dajesz. Okej, jesteśmy z powrotem. No, tak jak można było tutaj myśleć, że ostre dzieje tak będą zachowywały taki poziom cały czas, taki sam, to tutaj było zaskoczenie. Niepozytywne chyba, można rzec, ale zaskoczenie było.
Jakiś wyjątek od tego ogólnego.
Wyjątek od reguły się pojawił, taki spodziewany, którą ostre dzieje wytworzyły.
Tak.
Masz rację, Majku, bardzo ładnie to ujęte, ale właśnie za chwileczkę będziemy o tym rozmawiać. Dopiero zajmiemy się formalnościami, zanim przejdziemy do szczegółów. Lecimy z ocenkami. Zaczynamy od Swaroga Habanero oczywiście. Zapach cztery, smak trzy, ostrość dwa.
U mnie są takie zapach trzy i pół, smak trzy, ostrość dwa.
W podsumowaniu moich ocen wychodzi średnia trzy przecinek zero.
U mnie jest to dwa przecinek osiem,
Średnia ocena końcowa to dwa przecinek dziewięć.
dwa przecinek dziewięć.
Wow! Dobrze, słuchajcie, lecimy od razu ze Swarogiem, miksem super hot. Hots. Hotów, miksem super hotów. Wiadomo, o co chodzi. Zapach trzy i pół, smak dwa i pół, ostrość trzy.
U mnie jest tak, zapach cztery i pół, smak trzy i ostrość trzy.
W podsumowaniu mojej oceny wychodzi średnia trzy przecinek zero.
Po moich jest to trzy i pół.
Więc średnia cena końcowa to trzy przecinek dwa.
trzy przecinek dwa.
Okej, no to teraz nie pozostało nam już nic innego, jak zabranie się za co? A no za ranking i mamy dwa sosy do wprowadzenia, więc yy, patrzymy, Majku, gdzie się znajdziemy w takim razie?
Tak. I tak jak to tradycyjnie w ostrych dziejach bywa, wpierw otwieramy kategorię sosów ostrych.
Tak jest! Kategoria sosów ostrych, tu się znajdujemy, bo dwadzieścia trzy tysiące ma Swaróg w wersji Super Mixu Super Hots. Wam zdradzamy. W tym wypadku ma tutaj yy, walkę z trzema innymi sosami. Nie będziemy już tutaj się wdawać w szczegóły. Zdradzimy, że po walce, po tej walce przegrywa z dwoma, wygrywa z jednym, a więc nasz y, bohater mix Super Hotów Swaróg zajmuje pozycję numer osiemdziesiąt, strącając z niej Jack Daniel's Extra Hot Habanero Barbecue Sauce. Dobrze, Majku, a gdzie przenosimy się teraz?
Tak, zamykam tą kategorię i otwieramy kategorię sosów pikantnych.
Tak jest. I tu zdradzimy, że będziemy się znajdować na samym końcu tejże kategorii. Tak jak wszystkie wersje habanero ostrych dziejów, wyceniamy go na osiem tysięcy. No w tym wypadku ma bitkę właśnie z wszystkimi swoimi, można powiedzieć, braćmi, całą trójką i z Tabasco Habanero. W tym wypadku przegrywa jednak z wszystkimi i plasuje się właśnie na samym szarym końcu, jak to już wspomniałem, czyli pozycję, zajmuje pozycję numer czterdzieści cztery.
I na tym kończy się dzisiaj ranking. Ranking znika. Widzieli, widzicie już tutaj nas z powrotem. Tak to my jesteśmy. No i jesteśmy tutaj, aby opowiedzieć Państwu, drogim widzom naszym, o tym właśnie sosie Swaróg. Tylko że ja tak za bardzo nie wiem, co mam o nim mówić.
No może zacznijmy od tego, że właśnie, że trochę jest to wyjątek od reguły, bo jak w poprzednich wszystkich było tak, że słabszy jest bardzo dobry, dobry smakowo, ostrzejszy trochę nie, to tutaj było tak, że te sosy są tak trochę bardzo tak samo zbliżone, jak chodzi o smak, zupełnie inny zapach za to mają.
Mhm. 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 Tak.
Mocniejszy zdecydowanie lepszy, ten słabszy trochę jakiś taki inny, gorszy.
No jak chodzi o zapach u mnie, to tutaj jednak mimo iż można było odnieść, że miks Super Hotów mi się bardziej podobał. Bo rzeczywiście ma słodki, intensywny zapach, fajny, ale oceniam go na trzy i pół, jednak w wersji habanero dam tą czwórkę, bo jednak jest moim zdaniem bardziej oryginalna, jakoś bardziej dla mnie jest intrygująca i ciekawa, więc dlatego, dlatego tak, jednak odwrotnie niż można by się było spodziewać. Yy, po tym, co było powiedziane w trakcie testowania, też sobie porównałem zapach tutaj z Pierunem, bo z nim mi się kojarzył, z nim mi się właśnie kojarzył, yy, później już to sprawdziłem dokładnie po live'ie. I, i, I myślałem, że ma identyczny zapach, ale jednak nie, inne nuty, inne nuty tam się pojawiały, Pierun był też oryginalny na swój sposób. No i trudno mi było wyceniać te zapachy, a przede wszystkim też trudno jest mi teraz o nim mówić, bo zapachy się, zapachy nijak się miały do tego, co się czuje w smaku. Yy, obydwa sosy w sumie, żeby już nie wdawać w szczegóły, obydwa sosy podobne były do kwaśnego musu jabłkowego, przy czym habanero bardziej, ponieważ w ostrej wersji, czyli wersji mix super hotów, dochodziła jeszcze według mnie goryczka papryk.
Reszka papryk, tak.
Też się widzę z tym zgadzasz, że była tam obecna.
Tak było. Mhm.
A i też konsystencją tak smakowo też właśnie przywodził na myśl taki mus jabłkowy, więc jabłka takie przetarte, więc nie, nie powiedziałbym, że to jest dla mnie smak dobry, ale sam takie jakieś takie odczucie kwasu lubię na swoim sensie czuć czasami.
Mhm, tak.
Jest to dla mnie takie ciekawe, lubię czasami coś takiego zjeść, rzadko raczej, ale jeśli mam, akurat mam nastrój na to, to mogę coś takiego jeść i pod tym kątem z satysfakcją mogę coś takiego spróbować i pod tym kątem jest to dla mnie ciekawe, ale generalnie raczej całość bym podsumował pod rozwagę.
Tak, no ja też. Na pewno poprzednie ostre dzieje, które testowaliśmy, według mnie prezentują się ciekawie smakowo na pewno.
Mhm. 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 Dobrze, słuchajcie, nie trzymamy was dłużej, losowania nie ma, wiecie o co chodzi. No i widzimy się na kolejnych, <clears throat> no ostrych dziejach na to wychodzi, <laughs> czyli wiadomo na live'ie i też potem kolejnej recenzji, która z tego będzie. No i a po drodze
Tak, no ale a po drodze właśnie wyzwania już nagrywane, tak zwane studyjne i lokalowe.
nagrywa studyjne i tam różne, różne rzeczy będą się dziać, lokalowe, z tournée, które miało miejsce i różne inne ciekawe rzeczy.
Tak, tak, tak.
W tym miesiącu na pewno to wszystko zobaczycie, żeby nie było wątpliwości, jak chodzi o tournée. Dobrze, w takim razie ja jestem Sunny Pete.
Ja jestem Ivan T.
See ya!
No, trzymajcie się, hej.
A
Szczekam jak burek już. No ja nie mam nikogo.
powodował jakby coś zgagowego, bardziej, a nie od ostrości.
Ja nie wiem. Boże, jak pali strasznie!
Wychodzi, bo zaczyna palić straszliwie.
Coraz gorzej! Coraz gorzej.
No.
Rozżarzona stal jest.
Uff. Leci mi z nosa, ale jest przyjemnie bardzo. Ojczka.